Na tablicach dzieci będą mogły pisać kredkami, farbami, specjalnie odwzorowywać swoje rączki, na przykład nóżki specjalną taką farbą. Z dziećmi w różny sposób dostosowany do wieku. Pomoc w rehabilitacji tych dzieci, pracę
Linka jakaś jeszcze, to taka tego coś.
poprzez ruch, formę, zabawę, muzykę i różne, tak jak powiedziałam, różne formy usprawniania tych dzieci przez różne.
Panie, kto rysował tę tablicę?
Będzie recepcja, tutaj pani Karolina pracuje ze swoim całym zespołem. Czyli instytut medyczny, który wszystkie pomysły, bo to nie tylko będzie pan 1000 posiłków, jeżeli chodzi o zachować jak deser nowy. Tutaj chcę mieć jeszcze dodać jakiś stoliczek, wieszak, na przykład, no i później będą kamery i będzie sytuacja taka, że chory, będąc w pokoju, będzie mógł sobie oglądać mszę świętą, bo jak nie będzie sprawny, a później ksiądz pójdzie z komunią świętą, powiedzmy, do chorych. Wtedy udziela komunii świętą takiemu powalnemu człowiekowi.